Spotkania z legendami gór, uczestnikami historycznych wypraw i gośćmi z Nepalu. Tak wyglądał pierwszy nepalsko-polski festiwal górski, który odbył się w miniony weekend na terenie Pałacu Sobieszów.
Po raz pierwszy jesteśmy dzisiaj na starym basecampie starego himalaizmu, imprezie, która przyciąga tłumy himalaistów, którzy zdobywali góry. I teraz dzisiaj spotkali się tutaj w Jeleniej Górze po to, żeby porozmawiać właśnie o tych swoich przeżyciach, o tych czasach, w których to kiedyś się wspinali właśnie w Himalaje, a gro tych himalaistów właśnie pochodzi z tych terenów, tutaj z Jeleniej Góry, z Karkonoszy.
Jest wspaniała atmosfera, kameralnie, miło, przyjemnie. Nie może być lepiej.
Co się podoba najbardziej?
Spotkanie z ludźmi, przede wszystkim trochę znajomych, trochę nieznajomych, no i mądre rozmowy. Przestrzeń na rozmowę, przestrzeń na bycie razem.
Wydarzenie zgromadziło blisko 3000 osób, w tym legendy polskiego himalaizmu, które zdobywały najwyższe szczyty świata w latach 70. i 80.
Mamy takich gości jak pan Leszek Cichy, mamy takich gości jak pan Alek Lwow, mamy takich gości jak pan Ryszard Włoszczowski. Właśnie między innymi pan Ryszard Włoszczowski, tata Mai Włoszczowskiej, był jednym z tych, którzy w latach 80. i 90. zdobywali Himalaje. No a na co dzień tak naprawdę są właśnie tutaj jeleniogórzanami, ale mamy też obecnie naszych himalaistów, między innymi Rafała Fronie, który jest obecnym himalaistą.
Byli na scenie z nami uczestnicy wypraw z lat 70., 75 rok, Broad Peak, Krzysztof Wielicki, Walenty Fiut, Janusz Kuliś. Udało się dotrzeć praktycznie do wszystkich obecnych z nami tutaj i jeszcze himalaistów, Ania Kopińska, pierwsza Polka na ośmiotysięczniku, Gasherbrum II również miała swoje wystąpienie.
Przyjechałam na festiwal tutaj właśnie ze względu na moje wyprawy górskie i akurat w tym roku jest 50-lecie naszej wyprawy na Gasherbrumy, wyprawy, która osiągnęła ogromne sukcesy, a ja byłam uczestniczką ostatniego z tych sukcesów, czyli wejścia na Gasherbrum II, który był pierwszym polskim ośmiotysięcznikiem zdobytym przez, to znaczy zdobytym przez Polaków.
Wszyscy, podejrzewam, podkreślają, że jest kameralnie, że po prostu można, że jest interaktywność pomiędzy, o tu gościu chodzi, my się witamy, rozmawiamy, wspominamy.
Oni po prostu nie mogli się tutaj schować, tak jak jest na dużych oficjalnych eventach. Byli z nami, my byliśmy dla nich i byliśmy jak jeden zespół. Poczuć się jak w prawdziwym basecampie, które były rozkładane w tamtych czasach.
Pod Everestem na przykład, podczas tych najważniejszych wypraw.
Oprócz wspomnień i rozmów uczestnicy mogli poznać też kulturę Nepalu. Nie zabrakło nepalskiej kuchni, występów artystycznych i unikalnych eksponatów.
Dużo rzeczy, co jest w Nepalu, można widać albo można znaleźć. Takiego rzeczy, która turystyki nie musi iść do Nepalu i widzieć tej rzeczy, no. Plus to, plus możemy widzieć albo doświadczyć, jak to było na stare czasy tej Himalista wspinali jak.
Bardzo fajna atmosfera, bardzo mi się podoba, piękna, cudowna. W ogóle dużo ciekawych rzeczy, popatrzyłam też książki różne ciekawe. Fajnie w ogóle, że takie coś jest zorganizowane, bo mi się wydaje, że ludzie teraz potrzebują właśnie częściej tak się razem zbierać, spotykać się i jakieś takie rzeczy właśnie omawiać.
Według organizatorów to doskonała okazja do szerzenia wiedzy i edukacji.
Jest to po prostu potrzebne, żeby nie tyle co wracać do czasów, wracać też do nawyków, tych zdrowych nawyków, które kierowały naszymi himalaistami, którzy robili największe osiągnięcia i być może też poprzez taką formę edukacji również można te nawyki trochę przenieść do obecnych czasów.
Jak zobaczyłem ten tłum ludzi, którzy przed sceną, tak jak to powinno być, na kocykach, nie w fotelikach rząd B, miejsce 17, tylko po prostu leżeli, siedzieli i słuchali i, jak to się ładnie mówi, partycypowali w tym wydarzeniu. To aż poleciałem po telefon i też zrobiłem sobie zdjęcie, <laughs> żeby to utrwalić.
Impreza, która przyciągnęła tak wielu pasjonatów gór, ma szansę stać się cyklicznym wydarzeniem.
Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również się spotkamy i że to taką stanie się tradycją, że tutaj właśnie ci wszyscy himalaiści zjadą do tej Jeleniej Góry i tutaj będzie można ich spotkać, tak naprawdę z nimi porozmawiać i dowiedzieć się tego, jak to kiedyś się zdobywało te góry, a jak teraz się zdobywa te góry.
Ewa Miedzwiecka, Echo24.